To chyba najczęściej zadawane przez Was pytanie. Jak mogę szybciej nauczyć się języka niemieckiego? I to jest świetne pytanie, które ja doskonale rozumiem. W końcu każdy z nas ma jakieś obowiązki, studia, pracę. Tylko nieliczni są pasjonatami języka niemieckiego, którzy z chęcią każdą wolną chwilę poświęcają na naukę tego języka. Ja osobiście lubię język niemiecki, ale jest to raczej dla mnie środek do celu. A tym celem jest dla mnie rozmowa po niemiecku, podczas której czuję się pewnie i czuję się sobą. I dlatego właśnie przygotowałam dla Ciebie kilka bardzo dobrych rad, jak przyspieszyć naukę języka niemieckiego. Rad z własnego doświadczenia. Także jeżeli chcesz poznać kilka moich wskazówek i oglądasz dalej, to zalajkuj ten film. A jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to ja nazywam się Ania i pomagam innym przełamać barierę w języku niemieckim oraz w zdobyciu praktycznych umiejętności, które są potrzebne podczas rozmowy po niemiecku. Także jeżeli to jest to, czego szukasz, no to zasubskrybuj mój kanał. Moja rada numer 1. Ucz się słownictwa w kontekście. Najlepiej słuchając albo czytając po niemiecku na Twoim poziomie. Nie ma sensu uczyć się 20 słówek dziennie, ponieważ prawdopodobnie i tak je po prostu zapomnisz. W kontekście to znaczy, że trzeba sobie albo ułożyć własne zdanie, albo spisać. Spisać na przykład z takiego świetnego narzędzia, które polecam do ćwiczenia wymowy, ale także do nauki właśnie słownictwa w kontekście, jest całkowicie bezpłatne, nazywa się Reverso Context. Albo możesz układać sobie własne zdania. No, własne zdania lepiej się zapamiętuje. Takie są moje doświadczenia, one są też potwierdzone badaniami naukowymi. Jak sprawdzić poprawność Twojego zdania? Możesz poprosić o pomoc ChatGPT. Rada numer 2, taka oczywista oczywistość. Bleib dran, czyli nie poddawaj się. Zobacz, jeżeli chcesz schudnąć, to nie robisz tego tak, że 2 dni w tygodniu idziesz na siłownię, a przez kolejne 5 dni jesz czekoladowe torty i leżysz na kanapie. Wtedy jest jasne, że nie schudniesz. A dlaczego miałoby być inaczej z językiem niemieckim? Jeżeli masz tylko jeden zryw w tygodniu i uczysz się nawet kilka godzin, to po prostu to nic nie da. Nie chodzi o to, żeby uczyć się naraz wszystkiego w jeden dzień, a później zapomnieć o tym całym naszym pomyśle nauki języka niemieckiego, tylko żeby robić to małymi krokami, ale żeby było to regularnie i konsekwentnie. To nie musi być codziennie.
Jeżeli znowu przykład ze schudnięciem, jeżeli chcesz schudnąć, to też nie chodzisz na siłownię codziennie. No, może się tacy zdarzają. Poproszę o komentarz w takim razie od osób, które codziennie chodzą na siłownię. Przez dłuższy okres czasu oczywiście. No ale w każdym razie z niemieckim tak, nie musisz tego robić przez każdy dzień w tygodniu, tylko rób to przez 2, 3 dni, ucz się 15-20 minut. Chodzi o to, żeby było regularnie i konsekwentnie przez dłuższy okres czasu, przez kilka miesięcy. Wtedy na pewno zobaczysz efekty. Trzecia rada, balans. Jeżeli uczysz się czegoś nowego, to koniecznie zadbaj o to, żeby to przećwiczyć. Jeżeli uczysz się na przykład jakiegoś nowego tematu z gramatyki, to zrób do tego ćwiczenie. Jeżeli poznajesz nowe słowa, to koniecznie zapisz z nimi zdania. Te zdania najlepiej przeczytaj na głos albo użyj w rozmowie. I tak w kółko. Nowy materiał, stosowanie go w praktyce i powtórka. Czwarta moja rada, rozmawiaj. I to jak najszybciej. Aby zrobić szybkie postępy, trzeba szybko przejść z teorii, z książek, wyjść z książek do ludzi i zacząć rozmawiać. Jest dużo możliwości aktualnie, jak to zrobić, nie rzucając się od razu na głęboką wodę. Na przykład, jeżeli mieszkasz w Niemczech, możesz wstąpić do związków sportowych i tam właśnie masz możliwość, aby porozmawiać z Niemcami. Drugą możliwością jest znalezienie partnera do rozmów na takiej platformie iTalki. Albo na przykład możesz poszukać możliwości do tandemu. Tandem to jest taka wymiana język za język. Ja na przykład podczas studiów chodziłam bardzo często na tandem, w którym oferowałam umiejętność języka angielskiego, a właśnie szkoliłam sobie niemiecki. Piąta rada, pisz. Aby zobaczyć szybkie efekty w nauce języka niemieckiego, musisz rozwijać wszystkie umiejętności językowe jednocześnie, czyli pisanie, mówienie, czytanie, słuchanie. Dlatego pisz. Pisz na przykład pamiętnik. Ja przez dłuższy czas pisałam pamiętnik po niemiecku, czyli kilka zdań, czasem kilkanaście, o tym, co robiłam danego dnia, jakie myśli miałam w głowie i tak dalej. Następnie daj ten tekst komuś najlepiej do sprawdzenia, a jeżeli nie masz takiego ktośa, to znowu możesz się zwrócić o pomoc do ChatGPT. Wystarczy wrzucić tekst do ChatGPT i z prośbą o jego poprawienie, a w kilka sekund otrzymasz poprawiony tekst.
Rada numer 6. Ucz się gramatyki, ale sprytnie. Nie wszystko naraz i praktycznie. To jest chyba taki najczęstszy błąd wielu osób. Zatapiają się w skomplikowanych książkach w domu, w tematach, które zupełnie są niepotrzebne, aby poczuć się pewnie w języku niemieckim. Moich kursantów i czytelników mogę podzielić na takie dwie grupy. Pierwsza grupa to są ci, którzy chcą wszystko poznać od podszewki, wszystkie wyjątki, wszystkie detale, jakieś czasy, których żaden człowiek normalny nie używa na co dzień. No i też takich, którzy omijają gramatykę szerokim łukiem, ponieważ uważają, że jest ona im do niczego niepotrzebna. Przeważnie ci z pierwszej grupy zdemotywowani natłokiem informacji lądują w grupie drugiej. A nie tędy droga. Gramatyka ma ułatwić życie, a nie utrudnić. Ma pokazać ci, podpowiedzieć, jak ze słów, które masz w głowie, jak stworzyć z nich fajnie, poprawnie brzmiące zdania. I aby to zrobić, trzeba nauczyć się kluczowych, najważniejszych zasad gramatyki w odpowiedniej kolejności, na Twoim poziomie. To wszystko. Siódma rada, która na pewno przyspieszy naukę języka niemieckiego, brzmi następująco. Ma być fajnie. To nie jest żadne hedonistyczne podejście, tylko ma to praktyczne względy. Słuchaj, pomyśl o czymś, co lubisz robić. Robisz to regularnie? Założę się, że tak. A regularność to jest właśnie klucz w nauce języków obcych, także niemieckiego. Jeżeli będziesz uczyć się regularnie, to zobaczysz efekty szybciej niż myślisz. Dlatego najlepiej wyrzuć jeszcze dzisiaj wszystkie książki, które uważasz, że są nudne i trudne. Nie chodź na kursy, na których nie jesteś z przyjemnością, po których nie widzisz efektów. To nie jest tak, że niemiecki jest trudny, a ty jesteś jakimś antytalentem. Są książki, są materiały, które są fajne i motywujące. Są nauczyciele, którzy zarażają swoim optymizmem i fajnym podejściem do nauki. Dlatego tego właśnie się trzymaj, trzymaj się jasnej strony nauki języka niemieckiego, a zobaczysz, że efekty przyjdą szybciej niż myślisz. Ostatnia rada, numer 8. Nie bój robić się błędów i rób je. Błędy są normalne, są bardzo potrzebne, żeby się rozwijać i bardzo szybko możemy się uczyć, analizując własne błędy. Pamiętam, jak przeskoczyłam o 3 poziomy w jeden rok ten wspaniały rok dla mojego języka niemieckiego, pamiętam, że poprosiłam właśnie kolegów z pracy oraz moich znajomych z Austrii wtedy, aby poprawiali moje błędy. I uważam, że to była jedna z najlepszych decyzji, jaką mogłam podjąć. Oczywiście wymagała ode mnie wyjścia ze strefy komfortu. Nikt nie lubi być poprawiany, nikt nie lubi być na świeczniku i to nie jest do końca przyjemne, jeżeli człowiek o czymś opowiada, a tutaj ktoś ci wchodzi w zdanie i poprawia błędy, ale to jest naprawdę, to jest część nauki, która może przynieść spektakularne efekty właśnie w krótkim czasie, także nie rób, to znaczy rób błędy, nie bój się ich robić, a najlepiej poproś jeszcze kogoś, żeby cię poprawiał. To by było na tyle dzisiaj, a teraz tradycyjnie czas na trochę praktyki, czas na ciebie. Jakiego słowa albo jakiego aspektu gramatycznego nauczyłeś się dzisiaj? Napisz mi jedno zdanie z tym słowem albo z tą sprawą z gramatyki w komentarzu, a ja obiecuję, że przeczytam Twój komentarz i poprawię Twoje zdanie, o ile będzie to konieczne i oczywiście odpowiem Ci, czy było poprawne, czy nie. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś, nie zrobiłaś. Pa, pa, do następnego!